Panie Marszałku, Wysoka Izbo, niewątpliwie intencja wnioskodawców jest bardzo szlachetna i ma zresztą swoje podstawy również w faktach, którymi się spotykamy. Już te pytania poprzednich poprzedników właściwie były nakierowane na to, na ile obecne, obecne rozwiązania prawne pozwalają na to, żeby penalizować tego typu zachowania. I wydaje się, że tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o grunt naszego kraju, to nie ma jakichś większych zastrzeżeń. Ja mam pytanie takie do wnioskodawców, ponieważ no, poważniejszy problem jest z tym, co się dzieje na zewnątrz naszego kraju, gdzie, no nie mówiąc już o prezydencie Stanów Zjednoczonych, ale również inni publicyści czy politycy wypowiadają takie opinie, które no gdzieś tam rozchodzą się w świecie. Czy, państw, czy wnioskodawcy myśleli, jak również temu przeciwdziałać? Bo to, że ktoś przyjedzie, ktoś taki, kto wypowiedział się w ten sposób, przyjedzie do Polski, tu zostanie zatrzymany, no, czy też pod, zostanie poddany tym rygorom kodeksu karnego, to trochę za mało. Jakie działania zdaniem wnioskodawców należałoby podjąć na zewnątrz nas, naszego kraju? Dziękuję.